Cześć, witajcie, zapraszam Was do wspólnego wykonania tego uroczego kwiatka z papilotek na muffinki. Liczę na to, że podarujecie go komuś bliskiemu w dniu jego święta, a zwłaszcza z okazji zbliżającego się Dnia Mamy. Ten film dedykowany jest właśnie Dniu Mamy, dlatego napis Kocham Cię Mamo. Zaczynamy od wycięcia kółeczka z żółtego papieru. Ja tutaj miałam arkusz piankowy, bo zwykła kartka z bloku technicznego mi się skończyła, ale Wy możecie jak najbardziej użyć tej kartki z bloku technicznego w kolorze żółtym. Moje kółeczko ma średnicę 1,5 cm. Po wycięciu przyklejam na nie kolorowy guziczek, który jest nieco mniejszy od tego kółeczka, a następnie razem już z tym żółtym arkuszem i guziczkiem przyklejam do tego kolorowego papieru cały mój kształt. Następnie z białej kartki z bloku technicznego wycinam kolejne kółeczko o wielkości, o średnicy 2,5 cm i zabieram się za tworzenie płatków. Papilotki do muffinek składam na pół, następnie jeszcze raz na pół i jeszcze raz na pół, czyli na 3 razy, żeby stworzyć takie trójkąciki treściwe, grube, takie rozcapierzające się. Potrzebne nam jest 6 takich płateczków, żeby stworzyć jeden kwiatuszek. Jak widzicie, każde złożenie tutaj sklejam odrobiną kleju na gorąco, żeby mieć pewność, że to będzie mi się tu ładnie wszystko stabilnie trzymać. Następnie będę te moje gotowe płatki kwiatów z papilotek przyklejać do tego białego kółeczka z bloku technicznego, które sobie wcześniej wycięłam. Oczywiście, żeby nie było widać tego momentu sklejenia, tego białego kawałka papieru spod spodu również, będę właśnie przyklejać ten środek z tym guziczkiem błyszczącym, który już wcześniej był przygotowany na samym środku tych moich papilotek. A od spodu ląduje patyczek. Tutaj wybrałam taki granatowo-fioletowy kolor. Czekam, aż mi przyschnie. No i czas na stworzenie zielonych listków z bloku technicznego. Z kartki z bloku technicznego oczywiście w kolorze zielonym. Wycinam dwa listeczki, po jednej stronie nacinam je do połowy, a następnie te rozcięte połowy krzyżuję, sklejając klejem na gorąco. Docinam niepotrzebne odstające haczyki, można to tak nazwać, i za tę ściętą część również przy pomocy kleju na gorąco przyklejam do mojego patyczka gotowe listeczki. Na koniec jeszcze napis z białego papieru z bloku technicznego. Wycinam dwa mniejsze listki, takie żeby zmieściły się we wnętrzu tych moich zielonych i zostawiły wokół jeszcze odrobinę zielonego wystającego spod spodu. Cudownie, na listeczkach pisakiem tworzę napis. Na jednym będzie kocham Cię, na drugim mamo. No i tak przygotowane listeczki w kolorze białym z napisami przyklejam do moich zielonych również przy pomocy kleju na gorąco. No i nasz szybki, ekspresowy, łatwy, ale super efektowny kwiatek jest już gotowy. Liczę na to, że wykonacie go razem ze mną i podarujecie z okazji Dnia Mamy swoim mamom.
Swojej mamie, bo mamę ma się tylko jedną, ale wiecie, o co mi chodzi. Zostawcie łapkę w górę, jeśli film Wam się spodobał. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi filmami i koniecznie do mnie wpadnijcie po więcej inspiracji na kwiaty z papieru i nie tylko. Papatki!